Nie, ja jestem w szoku, że przyszliście w ogóle, bo teraz czujemy się jako zwycięzcy. Wy nas mobilizujecie do dalszej pracy i przyjechaliśmy podłamani, bo niestety nic nie wygraliśmy, ale jak zobaczyliśmy tyle ludzi na powitanie, więc duży respekt dla was. Dzięki. My włożyliśmy masę pracy, dużo serca w ten cały turniej, w te przygotowania. Niestety nie udało nam się walczyć medalu, o którego walczyliśmy. Wiedzieliśmy, że jest duże zainteresowanie w Polsce. Nie oczekiwałem, że aż tak duże. Mam nadzieję, że w kolejnych imprezach, które będą organizowane, będziemy dla Was walczyć o te najwyższe cele. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy za wsparcie. Też tutaj może już też niektórzy wrócili, bo od pierwszego dnia turnieju byliśmy zaskoczeni tak dużą ilością polskich kibiców i to było bardzo miłe, gdy na hali w Austrii wyśpiewano polski hymn, był to najgłośniejszy hymn. Także to dużo nam pomagało, to bardzo też wspiera w tych momentach najtrudniejszych. Chciałbym podziękować za to wsparcie, za kibicowanie. To, co się dzieje w tej chwili, no sport jest taki, że liczy się to 1, 2, 3, to 4 czasami nie, ale myślę, że tutaj wszyscy docenili walkę chłopaków. Dziękuję Wam za to.
Michał z Otwocka.
Co powiesz o czwartym miejscu?
Nie no, super miejsce, moim zdaniem super. Sukces bardzo duży.
Postępowanie sędziów wzbudzało kontrowersje, co o tym sądzisz?
Bez komentarza myślę, że nie ma sensu o tym gadać już. Już ten temat przerabialiśmy w sumie w gronie z kolegami tyle razy, że już nie chcę się na ten temat po prostu w ogóle nic mówić. No. Niech to wystarczy za cały komentarz. No. A piłka ręczna, wykonanie naszych zawodników jest znakomita, ale właśnie dziwi mnie, dlaczego w polskich mediach jest tak mało piłki ręcznej. Tylko przy okazji większych imprez, rozgrywek ligowych, kwalifikacji nic nie ma, więc moim zdaniem jest to złe. Tyle mogę powiedzieć.
Udało ci się zdobyć autograf?
Ja mam autografy jeszcze sprzed 2 lat z Mistrzostw Świata, zebrane na Torwarze, więc myślę, że już nie będę ich, że tak powiem, po raz drugi zbierał.